Niedziałające rabaty. B. Jeszcze więcej niż się spodziewałem. Instalacja.
Antek, masz B N G M P?
To. Co to jest B M?
Ma, masz to B N G, że na multi?
Masz.
A, to M P.
Ma.
No. To byś mógł dołączyć, to byśmy pograli w chowanego randomowymi autami. Odlatuję.
Ten, kto dołącza, ten szuka, czyli Antek szuka.
To tam... A, to... Y.
Uwaga. Uwaga, bo komuś
Dobra.
Random konfiguracją. U. Filip, szukasz?
Nie, bo ja kończę.
Zara, dobra, tylko to zrobię już. Nie.
Może niedługo pójdziemy na Roads.
Szybką rundę. Zagrajmy tak, jak Filip już nie może grać, Marcin będzie gonił.
Nie Antek, bo Antek będzie grał.
No, mogę z wami grać.
Ale Antek mówi, że zaraz.
No, tylko to się garnę już.
Ale poczekamy.
No to grajcie z...
Ej, no to Beno.
Na, na, na razie możecie beze mnie, ja zaraz biję przecież, nie bój się.
I dawajcie na czat napiszcie. Na czat napiszcie, jak, czy ktoś gra. Czy ktoś gra, to.
Mogę i na auto, proszę.
No ale na razie czek... O kur... Daj. Prawie się ogarnij, proszę cię.
Matko.
A to nie jest taki taki typowy random config. Wiecie, co jest nie tak, jak jeśli chodzi o random config? Bo random config to
No co?
Minuta. No nie jeszcze.
powinno być nie, że randomowa konfiguracja zapisana samochodu, tylko randomowa konfiguracja, że każda część jest inna. Albo przynajmniej większość części jest inna, po prostu randomowych, randomowa konfiguracja, a nie zapisane presety z y, gry.
No, będzie tak. Już włączam. Mm.
Jezus Maria.
To jest trochę krzywo mi się wydaje, no.
Ej, weź się napisze ktoś na ogólnym, czy ktoś, czy ktoś.
Jedzie ktoś ze mną?
Żartuję. Dobra, ze dwu na chwilę.
Dobra, dobra, spoko. Jezu.
Nie mogę Filip stąd na razie pojechać.
Jest konto zmienione jest.
Jedziemy na wycieczkę.
E, e.
Czekaj, bierzemy. Poczekaj chwilę.
Już włączam.
Super samochód.
Odpalam y, multiplayera.
Chodź.
Już.
Ej, kto napisze na czacie? Kto napisze na czacie?
Nie piszę.
To? Na czacie napisać, napisz.
Chyba jednak działa. Jednak działa.
Johnny pisze.
Nie ja, ja nie umiem pisać.
Umiesz.
Tak, zapomniałem.
Ja jestem.
A tak zapomniałem, jesteś...
Siemanko, witam cię. M G, witam was i lecimy w B M G z koleżkami. Jestem. Jaka mapa i nazwa? Czy mapa wystarczy?
Resident. Serwer Resident. Serwer. Napisz sobie tylko res.
Y
Czekaj Filip, no nie jadę do ciebie.
A, miałem przecież filtr, że polisz coś tam mapę.
Ej, dawajcie niedługo, ej, dawajcie, niech Antek dojdzie na Polish Roadsy.
Już jest jedna osoba, o której ty, Marcin, nie wiesz.
To.
Yy, taki kolega. Dzisiaj poznany.
Dominik, kto za Polish Roadsa?
Jest Weksi jeszcze.
Nazwa serwera R E S, tak?
S D S.
Ej, Dominik, rozwaliłem ci auto?
Nie.
Jak u mnie masz rozwalonego, jak nie wiem.
Dobra, Filip, jedziemy?
Ja jadę po autostradzie sobie.
Publiczne. S D S. A czyj to serwer? Okej. Okay. Się dołącz. Dobra.
Dobra, to Antek szuka.
Ja już dołączam nawet.
Dobra, wszyscy na spawna, wszyscy na spawna.
Ja kończę, więc ja nie idę na spawna.
Antek dołączy... Antek dołączył?
Jeszcze może jakaś minuta.
Antek, wyłącz ceniki. Wyłącz ceniki. To jeszcze. Wyłącz ceniki.
I ty będziesz szukał, Antuś. Antuś, ty będziesz szukał.
O.
Antuś, będziesz...
Chodźcie do Polish Roadsy.
Nie. Nie. Marcin, wiesz, że mi będzie zacinało.
Nie do ciebie.
A co ja będę sam robił?
Ja chyba zostaję.
No tak samo.
No to ty będziesz.
A co?
Nic.
Teraz będziesz się chował, będzie fajnie.
Ej, dawaj tam może na Polish Roada.
Właśnie. Antek, idziemy?
Bym poszedł.
Właśnie. Antek, chcesz ze mną mieszkać?
A jak chcesz, to mogę.
No ja... Pewnie mi będzie tak zacinało, że szok.
Dlatego, że pewnie masz słabego kompa też, bo to od kompa też zależy, a nie, że...
Chłopie.
No ty masz kurde najsłabszego, więc się nie odzywaj.
Ale nie mówię... Też w sumie.
Nie, Johnny ma najsłabszego, bo on ma kartę dziewięćset osiem.
No, no widzisz...
No dobra, nie śmiej się, ludzie.
Ale my się nie śmiejemy, tylko mówimy, o co chodzi. Dlatego może być.
No to do Marcina mówię, nie do ciebie.
Ja się nie śmieję, ja im tylko mówię. Komu masz?
Właśnie.
To ja mam
Dobra.
Ja nie chcę.
niewiele lepszą poza tym. Ja mam niewiele lepszą, ja mam ledwo lepszą.
A jak, ty masz G T X?
Ale masz chłodzenie lepsze i masz w ogóle lepszy...
Skąd, nie, skąd ty wiesz, jakie ja mam chłodzenie niby? Człowieku.
A, Polish Road, jo?
To jakie niby on ma?
Ty się wszystkim rządzisz. On ma komputer za dwanaście tysięcy i się tym chwali.
No i co, że ma za tyle hajsu? No, to może go stać. A że się...
Skąd ty, Marcin, niby wiesz, jakie masz, ja, jakie mam chłodzenie?
Chcesz ze mną rozpowiadać, jaki ja mam komputer?
Jakie on ma niby?
Tak mi się wydaje, Boże!
A to jakie on ma niby chłodzenie? Że ma le-, że Bo nie, nie, wo- bo, bo nie wątpię, że...
Bo, patrzę, bo ostatnio, ostatnio u niego byłem, to patrzałem.
Bo nie wątpię, że ma lepsze.
A mo- może sobie kupię coś do komputera i co?
Czekaj, bo ty masz... Filip, ty masz sześćset...
Mówię, że nie wątpię, ty jesteś głuchy czy głuchy.
Johnny zaraz wbija, okej?
Mówię, że nie wątpię, że masz lepsze.
Filip, ty masz G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt, tak?
Johnny...
Filip.
Tak, tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti.
No właśnie, no tak mi się wydawało, no właśnie.
Jak masz dwa monitory?
No jeden jakiś stary, ale szczęście. Dzisiaj byłem. Dobra, nazwa.
Ej, Antek, daj streama.
Po co?
A jakie wy macie procesory?
Ja i siódemkę trzeciej generacji.
Nie wiem. Pamiętam.
Aha.
Ej,